Cześć wszystkim, dzisiaj będę nagrywała dla Was odcinek z BlockStarPlanet, więc no, to jest mój pierwszy filmik na razie, więc no, więc tutaj gram i nie wiem, szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, co dokładnie będę robiła na tym filmiku, ale myślę, że coś ciekawego, myślę, że Was co ciekawe, więc na razie sobie łażę po Nexusie i kurde, moneta mi zniknęła przez to spowolnienie. Przez bycie małym, dobra, raczej małą. Może tamta moneta mi nie zniknie, miejmy nadzieję. Chociaż mało wyglądam śmiesznie, bo patrzcie się, moje Goldburn jest dwa razy większy ode mnie. Więc no fajnie, fajnie. Za to lubię efekt bycia małym. Małą. Jest tym zielony. Też fajny dinuś. Bo dinusie są fajne na BlockStar. Kurde, nie zniknął, ale ktoś mi go zabrał, więc no. Dobra, mogę się już powiększyć? Halo. Dobra. Ten odcinek myślę, nie będzie jakoś straszliwie długi. Choć, no, a na 100 subskrypcji planuję zrobić specjal Q&A albo jakiś versus na BlockStar. Tylko jeszcze nie wiem jaki. Golden chce do magnesu, no dobra. Nie tutaj, Boże, gdzie włożę, zagraj. Szukaj. Magnes, chyba się pisze z albo z, nie wiem, czy jednak z. Magnes. Po co ja to dam? Oczywiście szukaj. Aha, dobra. Piekło i niebo znów jest w topce. Jezus, ale fajnie. Pamiętam te czasy. To było piękne. Ja sobie patrzę. Jeżeli coś, to... Jeżeli chcecie mnie uszczęśliwić fanowie, fani, nie wiem jak to się mówi, to stwórzcie jakiś czat, na którym jest Hogwarts Harry'ego Pottera. Ja wtedy będę się mega cieszyć, ponieważ ja mega lubię Harry'ego Pottera. Więc no, jak widzicie, no, aha, bo jeszcze nie zmienił skin, ale tutaj mam Hermionę z Harry'ego Pottera, ponieważ nie mogę być Harrym, bo jestem dziewczyną, że mogę, ale nie chcę. To już jestem dziewczyną. Dobra, wracam jakimś cudem, plus jeden. Dobra, to dawajcie też, w sensie wiecie, Jak to się gra? No, to normalnie. Dobra. Więc tak. Tutaj gram i no. W ogóle bo mam taki problem. Kiedy wrzucam na komputerze, przynajmniej próbuję wrzucić filmik na komputerze, bo próbowałam nagrywać inny. Pierwszy. O, 1, 2, 3, 1, sorry, nie zapraszam do przyjaciół, bo tak. Mam 63 level, a nubów nie zapraszam, sorry. Dobra, no więc tak. Kończuch, pozdrawiam. O właśnie. Dobra. Ogólnie to właśnie mi się pokazuje, że niby się wrzuca, a potem takie nie można przetworzyć filmu. Jeżeli wiecie coś, kit kod 2012, pozdrawiam. Więc jeżeli wiecie coś, jak to zrobić, to właśnie mi napiszcie, jak to zrobić, żeby się tak nie pokazywało. Żeby mi się normalnie przetworzyło na komputerze film i się wrzucił. I na razie to chyba tyle z spraw organizacyjnych. To już koniec tego filmika i filmiku. I wiem, że może was wkurzy to, że sobie tak łażę po Nexusie, no ale wiem, że może chcecie parkour, no ale po co, jak? To jest pierwszy filmik i po co się od razu denerwować, że nie potrafię ich przejść? Tak? No. Więc chyba zobaczymy, co tam. Ja napisałam, że jedna jest, więc zobaczymy. No, widzicie, jak wolno piszę. Nie, ale dopiero zaczęłam grać. Co? Patrzcie się, jak pyskuje. Dobra, to już koniec tego filmika, ponieważ to jest beka i... A to nie miało być bekowy filmik, tylko to miało być... To miało być informacja. Czekajcie. No i róbcie mi Hogwarts, czaty, skiny Hermiony, albo raczej Harry Potter, wersja damska, chociaż jest ich dużo, a chciałabym ich jeszcze więcej. Będę wam bardzo wdzięczna za takie skinki. Gdyż no ja sobie mega lubię Harry'ego Pottera. I no, i liczę na łapki w górę, jeżeli chcecie, żebym dalej nagrywała, to po prostu piszcie. Po prostu piszcie i dawajcie łapki w górę. Więc tak, tworzenie.
I tyle, nie mam co nic więcej. Właśnie tworzenie i stwórz. Patrz, co my tutaj mamy limitowane do stworzenia jakieś. SP jaki? Które? Szybkości? Chyba tak, to tego nie potrzebuję. Mniejszej grawitacji też nie potrzebuję. Mogę stworzyć mniejszą grawitację, czekoladki, spray kurczący, losowy gadżet, prędkość ponaddźwiękową, spray szybko... Nie, prędkość ponaddźwiękową nie, sorry. Spray szybkości albo worek monet. Magnes odpychający, co to jest? Dobra, więc to już jest koniec tego filmiku. Więc papatki!